No siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki i witam was ponownie na Brodatych. Co ustaliliśmy ostatnio? Że ja sobie chyba pójdę do jaskini, co nie? Jak coś, to tam u siebie w domku, tylko w sumie trochę rozkopałem teren, tak naprawdę wiele więcej nie zrobiłem. A potrzebuję też pójść sobie do kopalni, żeby sobie pokopać po prostu. Zwłaszcza po ten redstone, by mi się przydał. Więc znalazłem sobie jakąś taką fajną kopalnię w końcu na tym, na R T P. Yy, co zajęło chwilkę w sumie. I proszę bardzo, mamy już przynajmniej, że całe jedno żelazo na start. Wow. Yy, ta gra jest widać dla mnie bardzo <laughs> hojna. No ale cóż, yy, witam was ponownie. Prawda, jak przed chwilą powiedziałem. Yy, mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni odcinek. Yy, jak, jak nie, to zapauzujcie ten i obejrzyjcie poprzedni. Bo będzie mi miło po prostu. A też czuję, że hej, może byście chcieli więcej obejrzeć po prostu, co nie? Więc wiecie. Oglądając ten materiał, możecie po prostu go na moment przerwać, obejrzeć poprzedni, nie wiem, skomentować, zalajkować, coś tam. I kurczę, będziecie mieć co robić przynajmniej. No bo come on, co, co możecie robić tego <laughs> w trakcie pandemii? Nie no, oczywiście się śmieję, to nie tak, że, że się śmieję z czegoś czasu wolnego, broń Boże. Każdy sobie radzi jak, jak może i jak chce. Ja na przykład wracam do nagrywania. E, tak sobie radzę. E, po prostu, wiecie, zwariowałem generalnie i stwierdziłem, że muszę wrócić do Minecrafta. E, to, to, to jest tak po prostu, że za długo nie wychodzę z domu. E, nie wiem, jak się przyjął poprzedni odcinek, bo jeszcze nawet go nie zmontowałem. Ten nagrywam w sumie zaraz po tym. Po prostu po to, żeby już mieć coś nagrane. Mam nadzieję, że się dobrze przy, przyjął. Kurczę, jak widzicie, mam całkiem hojną kopalnię, jeśli, znaczy kopalnię, jaskinię, jeśli chodzi o węgiel i tak dalej. Odruchowo cały czas klikam shift w ogóle. Pewnie też tak macie. A, i jeszcze. Stwierdziłem, że będę na tyle bogaty, że po prostu wezmę sobie, zrobię z, z diamentów, które pokazywałem, że mam w Enderchestie, że zrobię sobie diamentowy kilof. Tak na razie co? Bo kto bogatemu zabroni, nie? Jestem taki bogaty, że idę po żelazo, nie? Kiedy diamenty zdobyłem przed żelazem właśnie, to jest najśmieszniejsze. Bo to właśnie dzięki jednemu z was na samym początku. Żelazo. Właśnie, bo głównie to mi się żelazo by przydało. W ogóle to jako, że to przecież serwer wielu graczy, wielu z was gra na tym serwerze. O, goddammit. Mały lag, przepraszam za to. To możecie oczywiście powiedzieć w komentarzu, co byście chcieli na przykład zobaczyć e, Minecraftowego u mnie. Albo nie Minecraftowego, może jakaś gierka, kto wie. E, w sensie, e, na pewno jedną część Sonika bym chciał sobie nagrać.
O której mówiłem przy okazji jednego unboxingu, jednej z gierek, mianowicie Sonic Riders, które nagrywałem chyba właśnie gdzieś w styczniu. Bo jak mówiłem, było kilka takich materiałów, które po prostu nagrywałem sobie totalnie losowo, nie? Typu unboxing książki Gonciarza, czy właśnie gry z Soniciem. Cyk, musiałem to zrobić. W sensie, no. Właśnie, bo jak pewnie się zastanawiacie, dlaczego na przykład nie mam animacji ruszania się wody, nie? Albo tych cząsteczek, że tam był ten, jak to się nazywa? E, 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 e... Gravel. Po prostu yy, po to, żebym mógł nagrywać w jakichś sensownych ilościach klatek, to musiałem wyłączyć animację wielu rzeczy. One i tak nie są aż tak potrzebne, więc tyle dobrze. Yy, no a dzięki temu właśnie mogę sobie nagrywać na spokojnie, bez obawy, że będzie aż tak źle. Wiadomo, to nie jest jakaś super płynność, nie mam, nie wiem, trzydzieści klatek, nie? Ale hej, przynajmniej da się coś zobaczyć. Dobra, to tyle z tej jaskini niestety. Yy, tak czy tak, w ogóle mamy wiceadministratora na czacie. E, pozdrawiam. W ogóle widzę, całkiem sporo jest osób w, w administracji, moderacji, pomocników to już w ogóle. Yy, więc całkiem spoko, że są jakieś nowe twarze. U, to jak fajnie. Yy, I że, że wszystko to, jak w sumie mówiłem w poprzednim odcinku, prosperuje. Potrzebuję znaleźć jeszcze jedną jaskinię, bo tak kurczę, tak słaba to była trochę jaskinia, nie? W ogóle te czanki mi się tak wczytują, tak trollolo trochę. A wiecie co, sensownie chyba będzie pójść na spawn i przez R T P szukać tej jaskini, bo zanim ja tu coś znajdę... Ło. Dobra. R T P. Gdzieś nas tepnęło. Tylko cholipka gdzie? Ale tak trochę z, jaski... z, jaski... z jaskiniami jest w ogóle ciężko. Mam wrażenie, że ciężej je się, je się znajduje teraz w ogóle na światach. Czy to ja mam jakiegoś pecha po prostu? O nie, nie mam ko- Mam kości! Ej, może będę mieć pieska? Nie, nie będę mieć pieska. No niestety. No, przypomniała mi się w ogóle ten, sytuacja z jeden jedenaście właśnie z poprzedniego sezonu, jak nagrywałem, że ja miałem zwierzęta w domu. To był, były koty. Pamiętam, że te koty były nazwane na cześć, znaczy na cześć. One były po prostu nazwane jak takie typowe hasła, nie? Typu admin jeden i tak dalej. I... Halo, cofki, proszę mi tak nie robić. I pamiętam, że cały czas ktoś mi bugował non-P V P i mi je zabijał i, i było zawsze tak źle. I zamiast admina jeden potem był admin dwa, zamiast kota hasło był hasło hasło i tak dalej. Wiecie co? To nie ma sensu. Muszę iść na kolejne R T P, bo zanim tu coś znajdę. Wow. To, to nieźle. <laughs> No cóż, admin... Uuu, proszę bardzo. Zobaczyłem teraz czat i wice, wiceadmin widzę działa. Dobrze, dobrze. Jak ktoś obraża brodatych, to proszę stąd się wynosić, tak nie wolno.
Tu widzę, mamy wioskę w ogóle. Pytanie, czy została ograbiona, czy... Chyba została ograbiona, bo to jest tak otwarte. Aha! Tutaj w ogóle jest yy, działeczka czyjaś. Czy mogę sprawdzić, czyja? Lizak dziesięć. E, pozdrawiam cię, Lizaku. Trafiłem na twoją wioskę. Tch, no tak, nie mogę z nimi handlować. Ech, no szkoda. Myślałem, że, się, że, że będę taki oryginalny i że znalazłem wioskę, ale nie wiem, ile Legacy ta edycja istnieje. To fajnie, nie? Dzięki, dzięki <laughs> serwer. Nie wiem, ile ta edycja istnieje, ale na pewno już jakiś czas i większość wiosek pewnie została ograbiona. Nie wiem też, jakie są granice mapy. <gasps> Proszę, żeby tu była jakaś jaskinia. Czy to będzie tylko takie coś? O, coś mamy. Dobra, mamy żelazo, to najważniejsze. Niestety cofki są. Ale hej, możemy kopać sobie żelazo przynajmniej. To jest, to jest całkiem fajne. O. Właśnie, będę musiał w pewnym momencie też wykombinować swoje banery oczywiście, bo jak ktoś pamięta, to na jeden osiem, na jeden jedenaście, na jeden dziewięć chyba też, ale tam grałem bardzo krótko. Chociaż nie krótko, ale po prostu w pewnym momencie zgrifowano nam domek, bo chyba z Mają z miałem yy, wspólnie taką hobbitową norę. E, to generalnie miałem swój baner. Mm. O, goddammit. To trochę źle. E, proszę, proszę mi się nie palić. Halo, ogień. Okej, dobra, już się bałem, że padnę. E, no, no ja miałem swój baner, który właśnie gracze robili, przyozdabiali nim, e, albo ja je rozdawałem w ramach czegoś po prostu, mimo że one były bardzo proste do zrobienia, nie były jakieś tam super ciężkie, ale zawsze mi tak miło było, jak ludzie się jarali tym moim banerem. No i hej, zawsze jakaś atrakcja była taka dodatkowa, wiecie, jak ktoś coś ma swojego takiego. Cyk, cyk. O, dobra, coś tu jest, jakieś przejście. No gdyby mnie cofnęło do tej lawy, to byłoby trochę cienko, nie sądzicie? Come on, ej, no halo, proszę, proszę mi tu działać. Ja tu, ja, ja tutaj muszę YouTubować. Okej, dobra, co się dzieje? To mnie strasznie zaniepokoiło w tym momencie. Coś mnie tak uderzyło i nie wiem co.
Okej. Yy... Mimo wszystko Minecraft niekoniecznie musi być po mojej stronie, jak widać. O, goddammit. Ale hej, przynajmniej mamy żelazo, to jest najważniejsze. Mamy jakieś żelazo, fajnie byłoby redstone jakiś znaleźć, bo tak chyba na nim mi najbardziej zależy w tym momencie, a jakoś tak tego nie ma. Równie dobrze mógłbym na czacie napisać, czy może ktoś ma redstone, ale jaka w tym jest frajda? No, dziękuję. Yy, jaka w tym jest frajda, jakbym miał wszystkie itemy dostawać absolutnie. Jakbym chciał, żeby było łatwo, to pewnie poszedłbym na ten serwer. Yy, goddammit. Yy, nie wiem, nie wiem, która to jest wersja, to chyba jest jeden czternaście. Yy, I ona ma yy, ten fly na bud- yy, przy budowaniu i tak dalej. O ile się nie mylę. Nawet, nawet nie przy budowaniu, chyba ogólnie. Dobra, a tutaj coś mamy, bo ja nie wiem, czy tam warto wchodzić. Chyba wolę nie, nie wchodzić tam. Cofki to już mnie trochę tak zaczynają irytować. I nie wiem, czy to wynika z mojego internetu, czy, czy jednak serwera, bo to trochę dziwne. Nie wykluczam, że moja wina, ale no. U mnie z tym internetem to w ogóle jest ten problem. Właśnie, a propos internetu. Yy, istnieje szansa, że może będę mógł streamować sensownie za niedługo, yy, bo będę mieć nowy internet. Mam nadzieję, że w miarę szybko, gdzieś w maju jeszcze. Yy, tak na początku. W sumie już jest początek maja, no ale wiecie o co chodzi, taki, taki wiecie, ten drugi tydzień czy coś. Ale to się jeszcze okaże wszystko. Się nie zdziwię, jeśli nagle coś się zmieni i, i nie będę go mieć. Dobra, jestem sobie tutaj. Spoczko, spoczko. Tam chyba w sumie nic nie ma nawet. No tak trochę krucho z tymi kopalniami, tak szczerze wam powiem. Oczekiwałem tutaj czegoś lepszego. Tu jeszcze węgiel. Dużo węgla, ale nie chcę się tego węgla kopać, tak szczerze. Oczekiwałem czegoś tutaj nie wiadomo czego. Wiecie, wybuchów, pościgów. Owcy terrorystki. I chicken. <laughs> O, mogę teraz wykonywać te rzeczy. Spoko, dzięki yy, księgo receptur. Spróbujemy jeszcze raz sobie na jakiś R T P pójść. Oj, przepraszam, że uderzyłem mikrofon. Yy, I znajdziemy może jakąś inną kopalnię, jaskinię, cokolwiek. No, temu trochę to... Co tu robi magma block? Co to robią w ogóle bloki? Chyba ktoś był. Nie, magma block to magma block, wezmę sobie, nie?
O, tu jest jakieś wejście. No nie, to jest tylko takie przejście w górze. Czy was też Minecraft czasami tak troluje jak mnie? Macie dać znać w komentarzu. Uuu, tu jest wejście. Spoko, może tu coś będzie. I lag. Dziękuję, gro. No niestety uroki Minecrafta u mnie są takie, że ten się może lagować. Ale still, no jest lepiej niż było, uwierzcie mi. W sumie jak ktoś mnie oglądał wcześniej, to dobrze wie. Pamiętam w moim domku na jeden jedenaście właśnie jak było, to, yy, to w moim domku były takie lagi i to chyba, chyba wynikały przez ramki, przez ilość ramek, ile tam ich miałem. Było ich mnóstwo po prostu, bo robiłem swoje kolekcje. Chcę zrobić coś podobnego z kolekcją tutaj, żeby zrobić jakąś taką gigantyczną, po prostu wiecie, halę na rzeczy, podpisy yy, i tego typu rzeczy. Bo wiecie, jak są te itemy ze skrzynek, nie? To dużo osób z nich korzysta, ale to są kolekcjonerzy. Ja jestem kolekcjonerem, zarówno w Minecrafcie, jak i yy, w prawdziwym życiu. Co w sumie widać czasami było na jakichś vlogach i tak dalej, w tle jakieś kolekcje. Myślę, czy nie zrobić kiedyś serio vloga o jakichś takich yy, pokazach moich kolekcji, co tam mam ogólnie. Zwłaszcza identyfikatory. Ich mam kilkadziesiąt, chyba z pięćdziesiąt ponad. To jest chyba moja ulubiona kolekcja, tak przy okazji. Z różnorakich eventów i tak dalej. Ja wiem, że to jest bardzo intrygujący odcinek, no bo hej, idziesz do kopalni i kopiesz węgiel, nie? Ale no wiecie, czasami trzeba. Jakiś starcik, przynajmniej nie będę musiał później kopać tego węgla. O, automatyczne przepalarki będę mógł zrobić, ej, w sumie. Przy, przy użyciu hopperów i tak dalej, to jest, to jest spoko opcja. Cały czas jak o czymkolwiek mówię, to sobie przypominam, jak grałem wcześniej, bo na przykład pamiętam jak mm, właśnie na jeden jedenaście, bo na tym się całe moje życie opierało broda, brodaczowe. A ja pamiętam jak na jeden jedenaście yy, idealnie w jednym miejscu przepalarki mi się udało zmieścić dwie. To było, to było coś, czułem się takim prosem po prostu. E, dobra wodo, tobie podziękujemy mimo wszystko. E, a tutaj sobie wbijemy ciup. Czy tu coś będzie, jakieś przejście, czy ślepy korytarz? Oczywiście, że tak. Gra mnie nie lubi po prostu. Ten świat mnie nie lubi. No ale w sumie to jest takie w górze bardziej, a nie... Cholipka. Nie, nie, nie. Proszę, proszę bardzo, szkielecie, ja się z tobą nie chcę bić. Ja strasznie nie lubię szkieletów. Szkielety są jednymi z najgorszych mobów w tej grze. Dobra, zrobimy jakąś ostatnią rzecz. R T P zobaczymy jedno. Jak nie, to pójdę na home, a coś tam szybko ogarnąć i będziemy powoli kończyć w sumie, żeby...
Żeby dobić dwadzieścia minut. Musiało mnie wrzucić na lodowe rzeczy, tak? Hmm. Akurat fanem lodowych biomów strasznie nie jestem. Nie wiem jak wy. Jest taki po prostu... Mm, zimny. Ja nie lubię zimna strasznie. To dlatego. O, trzcina. Trzciny chyba nie mam za dużo, ale mogę wziąć w razie co. Przynajmniej coś mam z tego miejsca. O Jesus. Wystraszyłem się, bo mi się czanki nie załadowały. Dobra, chyba nic więcej nie znajdę, więc pójdę sobie na homa. Coś tutaj poogarniam i będziemy w sumie kończyć. E, więc tak, przede wszystkim zamiast tego mogę wrzucić wungiel i mogę sobie piecyki w sumie jakieś ogarnąć, tak? O, mogę obraz zrobić, ale nie potrzebuję na razie. E, zrobię sobie jeden piecyk, bo kobla za mało kopałem. Dobra, niechaj będzie. E, tutaj też wrzucę węgiel i z połowę żelaza wrzucę tu. Czemu tu was... Te... Wiecie co, ja muszę to oświetlić w sumie, o tym nie pomyślałem. Dobra, come on. W ogóle cieszę się, bo moja kuboida jednak sięga tutaj w miarę spory teren, więc... Ee, jak to nazwać? Więc nie muszę się martwić, że ktoś mi ten, to miejsce konkretnie rozwali. Dobra, no więc tak, podkładam na pewno te rzeczy. Przy okazji jakieś kwiatki pozdobywałem w ogóle tak na zaś. Na pewno będę chciał nim przyozdobić. Dynię gdzieś tam znalazłem jeszcze wcześniej yy, przed nagraniem, więc też spoko. Bo będę mógł przynajmniej sobie farmę dyni zrobić w razie co. Jaki wy macie zasięg pola widzenia? To jest naprawdę nienormalne. Wait, przepraszam, skupiłem się na czacie. Czy jest ban za bycie dzieckiem? Nie no, spoko, no tak. Pytanie jak pytanie chyba, nie? Właśnie, będę potrzebować mnóstwo szkła też, bo jak to będzie modern, to to będzie dużo oszklonych takich elementów. Na pewno będę potrzebować dużo gunpowdera, gravelu chyba też na ten. Na cement? Nie wiem, czy gunpowder jest na cement potrzebny, tak szczerze. Yy, sprawdzę po prostu w tym. Yy, czy jest cement? Nie, potrzebuję gravelu i piasku po prostu. I ten, dobra, bo będę potrzebować na pewno go białego. Więc tak. To sobie na pewno ogarnę jeszcze. Ale to chyba na spokojnie. Yy, tak, poza, yy, poza nagrywką, żeby wam tutaj, prawda, no nie robić ciągle tego samego, że wiecie, że robię krok po kroku idealnie, nie? Tylko na spokojnie, żeby pokazać, co się dzieje. Dobra, więc mieliśmy taki mały odcinek z yy, kopalni. Na ten moment ja się z wami żegnam.
Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. No i do zobaczenia w następnym odcinku, który pewnie będzie za kilka dni. Bo wydaje mi się, że będę robić albo jeden na tydzień, albo dwa na tydzień. Więc tak. Trzymajcie się. Cześć.